O, i tu Kaleta, kolejny z tych, co to jak z jednej afery się wykaraska, no to wpada w drugą. Radomir Wit z T V N dwadzieścia cztery zadaje mu jakieś pytania, a proszę Państwa, Kaleta zachowuje się... No właśnie, dlatego przydałby się taki przepis, że nieudzielenie odpowiedzi dziennikarzowi na pytania, to proszę Państwa powinna być jakaś kara. Dochodzi do takich sytuacji, że urzędnicy partyjni Prawa i Sprawiedliwości, przy czym nawet ministrowie zachowują się w sposób skandaliczny.
Z jakiejś szeregowej, z jakiejś szeregowej pracownicy prokuratury e, robicie jakąś naczelną hejterkę w Polsce, to wy się stuknijcie w czoło.
Ale panie, ale panie ministrze, ale panie ministrze, pan mówi, pan mówi stuk, pan mówi, pan mówi, halo, panie ministrze, tu jestem.
Ponieważ sok z buraka, który milionowe zasięgi generuje, to dla was jest, nie ma problemu, nie jesteśmy, nie ma, nie ma soku z buraka, nie ma soku z buraka. Halo, halo, tu ziemia, sok z buraka.
No, no wariat, przyznajcie, prawda? Zachował się jak wariat. Halo, halo, machając rękami. To, proszę Państwa, to są poważni ludzie. To, to no wariaci nami rządzą. Musimy zdać sobie z tego sprawę, czy wariat może rządzić dobrze krajem, czy za rządów wariatów możemy oczekiwać czy, yy, czy bezpieczeństwa, czyli pokoju i dobrobytu? Absolutnie nie. <clears throat>